Cześć, witam w kolejnej części przeglądu technologicznego. Dzisiaj zajmiemy się technologią wykorzystywaną nie tylko przez programistów Java, a jest to Docker. Docker to oprogramowanie służące do tworzenia tak zwanych kontenerów. Kontenery natomiast stanowią gotową paczkę, która jest uruchamiana na sprzęcie z zainstalowanym Dockerem. W kontenerze możemy umieścić na przykład aplikację webową wraz z jej otoczeniem, czyli wszystkim, co niezbędne, aby ją poprawnie uruchomić. W kwestii wymagań, aby korzystać z Dockera, należy posiadać system operacyjny Windows lub Linux, choć na stronie Dockera jest także wzmianka o Macu, oraz wolne zasoby, czyli RAM i miejsce na dysku, które możemy przydzielić kontenerowi. Aby pracować z Dockerem, potrzebujemy w pierwszej kolejności obrazu, który później będzie można uruchomić w kontenerze. Obraz zawiera na przykład bazę danych lub aplikację webową. To jednak nie wszystko. W obrazie możemy zawrzeć zależności, konfigurację, narzędzia systemowe, kod lub inne rzeczy niezbędne do uruchomienia docelowego oprogramowania w kontenerze. Zauważ, że mając tak skapsułkowane na przykład środowisko deweloperskie, możemy je rozesłać do całego zespołu programistów, który tylko uruchamia ten obraz w kontenerze i jest gotowy do pracy, bez wykonywania masy konfiguracji. Wygodne, prawda? Przejdźmy teraz do kontenera. Mając do dyspozycji obraz, możemy go uruchomić w formie kontenera za pomocą silnika Dockera. Uruchomiony kontener stanowi kompletną instancję, na przykład aplikacji webowej zawartej w obrazie. Prześledźmy jeszcze raz całe flow pracy z Dockerem. Najpierw przygotowujemy obraz lub pobieramy gotowy obraz, na przykład bazy MySQL z repozytorium Dockera. Następnie, mając zainstalowane oprogramowanie Dockera, tworzymy kontener z obrazu. Proces jest bardzo prosty. Możemy się umówić, że jeśli w przeciągu dwóch tygodni zbierze się trzydzieści łapek w górę pod tym filmem, to zrobię osobny tutorial z uruchomieniem kontenera w Dockerze krok po kroku. Zatem zachęcam do pozostawienia łapki w górę. Niektórzy mogli zauważyć, że Docker przypomina maszynę wirtualną, jednak w przypadku maszyny wirtualnej na każdą aplikację postawioną na, na maszynie wirtualnej przypada osobny system operacyjny, co stanowi ogromny koszt. W Dockerze wykorzystuje się tylko system operacyjny hosta, co stanowi bardzo duży zysk w stosunku do maszyny wirtualnej.
Jeśli chodzi o zalety stosowania Dockera, to w pierwszej kolejności jest to skalowalność, przenośność. Jest to lekkie rozwiązanie, gdyż obrazy ważą stosunkowo niedużo, więc nie zajmują zbyt wiele miejsca na dysku. Kolejną zaletą jest izolacja od innych kontenerów. Kontenery działają niezależnie. Owszem, mamy pokonfigurowane między nimi zależności, jednak w gruncie rzeczy działają one niezależnie. No i klient nie musi nic konfigurować, otrzymuje gotowy obraz, który wystarczy uruchomić, czyli to, co wcześniej omawiałem na przykładzie obrazu i zespołu programistów. Docker też ma swoje wady, jak każde rozwiązanie. Na przykład w przypadku, gdy doszło do jakichś zmian w kontenerze, jego stan po wyłączeniu nie zapisuje się, jeśli się odpowiednio nie zabezpieczymy. Zgodność między platformami to jest kolejna wada, gdyż aplikacja dostosowana jest do uruchomienia na Dockerze pod na przykład Windowsem, ale nie zadziała już na Linuxie. No i bezpieczeństwo. Docker na ogół jest bezpieczny i twórcy zapewniają jego bezpieczeństwie, ale w przypadku wielu powiązań kontenerów trzeba analizować y, tą kwestię, y, aby zadbać o bezpieczeństwo. No i zastosowanie Dockera, czyli na przykład mikroserwisy, czyli mamy zbiór y, aplikacji, które mogą się ze sobą komunikować, wymieniać dane, y, czyli rozproszone systemy, środowisko deweloperskie, to co omawiałem wcześniej, czy też lokalna baza danych, z której mogą deweloperzy na przykład korzystać do swoich potrzeb. Dzięki wielkie za obejrzenie tego wideo. Pamiętaj zas- zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. Zapraszam też do zalajkowania fanpage'a. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie, cześć.